Cześć, witajcie, z tej strony Queen K. Witam Was w oficjalnym konkursie na moim kanale. Kochani, tym razem konkurs rocznicowy z okazji piątych urodzin mojego kanału. Tak, dokładnie, dobrze słyszeliście. czternastego maja tego roku kanał Queen K Games obchodził swoje piąte urodziny, a w związku z tym pojawiam się u Was i mam do Was niesamowite rozdania. Kochani, na początek zasady konkursu. Pierwsza, najważniejsza zasada, no to oczywiście subskrypcja mojego kanału. Oczywiście ta subskrypcja musi być publiczna. Jeśli nie wiecie, jak ustawić subskrypcję na publiczną, w opisie tego filmu będziecie mieć link, który Was poprowadzi krok po kroku, jak tę subskrypcję udostępnić publicznie. Oczywiście to jest bardzo ważne, bo żebym ja, kochani, mogła sprawdzić faktycznie, czy jesteście moimi subskrybentami, czy oglądacie moje filmy. Następny krok to komentarz pod tym filmem konkursowym o treści zrobione, plus wybór gry, plus nick na Steama bądź Origina, a na te komentarze będę czekać do dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego do godziny dwudziestej drugiej włącznie. Jeśli chodzi o dodatki do wygrania, to tradycyjnie jest to każda gra lub dodatek do gry, który był ogrywany na kanale. Łącznie z najnowszymi, kochani, produkcjami takimi jak Surviving Ceres, Enshrouded, Supermarket Simulator. Kochani, każda jedna gra, która wyszła, każdy jeden dodatek, jak na przykład dodatki do gry The Sims, czy na przykład dodatki do Gas Station Simulator i tak dalej, i tak dalej. Każdy ten jeden dodatek albo gra, w której zrobiliśmy serię krótszą bądź dłuższą, jest dla Was. Możecie go wygrać. Kochani, pytania konkursowego w tym rozdaniu nie będzie, bo jest to oczywiście rozdanie urodzinowe, więc pytania nie będzie. I przypominam tylko, że komentarze pod filmem konkursowym do dwudziestego dziewiątego maja tego roku, a losowanie zwycięzcy odbędzie się trzydziestego pierwszego maja o godzinie dziesiątej. Tak więc trzymam, kochani, za Was serdecznie kciuki. Mam nadzieję, że licznie weźmiecie udział, bo nagród jest sporo i na pewno są bardzo atrakcyjne. Tak więc, kochani, pamiętajcie, subskrypcja, komentarz do dwudziestego dziewiątego maja i lecimy. A losowanie już trzydziestego pierwszego maja. Tak więc, kochani, powodzenia. Trzymam za Was kciuki. Niech wygra najlepszy. Trzymajcie się, kochani, cieplutko. Cześć.